Szyny aluminiowe to rozwiązanie pokochali nasi klienci. Jest to bardzo praktyczny karnisz, który świetnie sprawdzi się na Wasze dekoracje okienne, a dzisiaj pokażemy Wam, jak go zamontować. W zależności od konfiguracji Waszej dekoracji, taką szynę możecie zamontować do sufitu bądź do ściany. I pamiętajcie, by wybrać odpowiednią ilość biegów. Jeśli macie pełną dekorację, czyli firany i zasłony, warto zamontować dwa biegi. Szyny powinny być zamontowane w odpowiednich odstępach i będzie to zależne od rodzaju dekoracji, jaki wybierzecie. Trzeba montować takie szyny minimum w sześciocentymetrowych odstępach. Pamiętajcie też o odstępie od ściany i bierzcie wtedy pod uwagę, czy na przykład macie zamontowany grzejnik. Montaż tych karniszy jest bardzo prosty i spokojnie poradzicie sobie z tym sami w domu. W przypadku montażu szyny do sufitu pamiętajcie, że każdy z biegów montujemy osobno za pomocą specjalnych klików. Do montażu warto zastosować dwunastocentymetrowe kołki i wkręty z płaskim łebkiem. Zastosowanie tego rodzaju wkrętów pozwoli nam na utrzymanie się klików na szynie i dzięki temu taka dekoracja utrzyma się na suficie przez lata. Pamiętajcie, by ta wystająca część kliku była zamontowana za szyną, a odległości między klikami powinny wynosić minimum pięćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów. Będzie to zależne od ciężkości Waszej dekoracji. Chcąc zamontować szynę aluminiową do ściany, możemy wyróżnić dwa rodzaje wsporników, które będą się różnić od siebie rozstawem między szynami. Będzie to zależne od dekoracji, jaką zamontujecie na swoim oknie. Montaż odbywa się za pomocą tych samych wkrętów i kołków, co w przypadku szyny sufitowej. Pamiętajcie, że więcej filmów dotyczących właśnie tego produktu szukajcie na naszym profilu i zadawajcie pytania w komentarzach. Czekamy na nie!